Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Radosław Podsiadły, dzień dobry. Gościem Radia Kielce jest wiceminister spraw zagranicznych Piotr Wawrzyk, świętokrzyski poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy.
Panie ministrze, mieliśmy rozmawiać i będziemy rozmawiać o sytuacji na polsko-białoruskiej granicy, ale ostatnie godziny w zasadzie to są zdominowane przez wypowiedź Władysława Frasyniuka, kiedyś legendę polskiej opozycji w latach P R L. Teraz można odnieść wrażenie, że coś się zmieniło w głowie pana Władysława Frasyniuka. Mam na myśli jego wypowiedź na antenie T V N dwadzieścia cztery na temat polskich żołnierzy, którzy bronią granicy.
No, absolutnie kompromitująca pana Frasyniuka wypowiedź, ale też brak reakcji prowadzącego pokazuje poziom stacji, w której się, w której ta wypowiedź miała miejsce i atmosferę tam panującą, bo jeżeli tak haniebne słowa i kompromitujące pytanego nie, spotyka-, nie spotykają się z reakcją prowadzącego, no to de facto spotykają się z jego aprobatą. No ale jed-, ani jedno, ani drugie nie powinno mieć miejsca w żadnym razie. Polscy żołnierze wykonują swoje obowiązki, robią to najlepiej jak mogą, strzegąc polskiej granicy. Czego innego można wymagać od polskich żołnierzy, od polskiej Straży Granicznej, niż ochrony naszych granic? Pytam się publicznie pana Frasyniuka, czego innego można od polskich żołnierzy wymagać? Co jest podstawowym obowiązkiem Wojska Polskiego?
Władysław Frasyniuk powiedział haniebne słowa rzeczywiście na temat polskiej armii na antenie T V N dwadzieścia cztery. Dodajmy sprawiedliwości, że T V N dwadzieścia cztery na Twitterze odcięło się od tych słów, potępiło je na swoim profilu.
No ale to pokazuje, coś musiało zrobić, bo reakcja była jednoznaczna opinii publicznej. Natomiast, no tak jak mówię, sam brak reakcji prowadzącego pokazuje, jaka właśnie jest atmosfera i podejście generalnie dziennikarzy tej stacji, niezależnie od tej, tej reakcji zarządu T V N u. Też moim zdaniem zbyt ostrożnej, ale nie mnie oceniać tego rodzaju działania.
Przejdźmy w takim razie do tego, co dzieje się na granicy Polski i Białorusi. Tam od kilkunastu dni koczuje grupa migrantów. Użyjmy tego dosyć bezpiecznego słowa, bo nie wiemy tak do końca, kto to jest, skąd pochodzą i po co są na tej granicy.
Tak jak pan mówi, mamy ten, ten problem, ale zwracam uwagę, że oni nie są na granicy, oni są po stronie białoruskiej, polsko-białoruskiej Ukrainy, granicy. Więc y, polscy żołnierze, którzy tam stoją, w cudzysłowie w kordonie, stoją na linii granicy Rzeczypospolitej. Ci, którzy są tymi imigrantami albo za takich się podają, są po stronie białoruskiej. Więc przepuszczenie ich przez ten kordon byłoby no nie tylko złamaniem polskiego prawa, ale też na przykład rozporządzenia granicznego Unii Europejskiej, tak zwanego rozporządzenia Schengen, które mówi, że, przejś- że tylko na przejściach granicznych co do zasady można przekraczać granicę zewnętrzną Unii Europejskiej. A skoro tak, no to Ci, którzy domagają się wpuszczenia tych osób przez tą granicę, namawiają polskie władze nie tylko do złamania prawa polskiego, ale też kodeksu granicznego Schengen, czyli prawa Unii Europejskiej.
Nawet opozycja w tej chwili słowami Donalda Tuska już trochę zmienia retorykę dotyczącą migrantów w tym miejscu. Donald Tusk mówi, że granica musi być szczelna. To reakcja na to, co Bruksela na ten temat <laughs> mówi i Komisja Europejska.
No mam wrażenie, że tak. Po prostu skoro jest się szefem Europejskiej Partii Ludowej, częścią brukselskiego, podkreślam to brukselskiego, nie polskiego establishmentu, no to trudno mieć inne zdanie niż Bruksela, ale to tylko z tego, z tego wynika. Bruksela przyznała Polsce rację, w związku z, z tym na miarę swoich możliwości, swojej niechęci do PiSu, Platforma Obywatelska stara się akceptować to stanowisko Brukseli, ale oczywiście wyszukując różne niuanse, którymi się posługuje, żeby rząd atakować. Rząd, który, tak jak powiedziałem, Wojsko Polskie również broni po prostu polskiej granicy.
No powiedzmy, panie ministrze, o co chodzi w ogóle w tej sytuacji, bo nie ulega wątpliwości, że ci migranci nie znaleźli się tam przypadkowo, że są tam za sprawą prezydenta Białorusi, pana Łukaszenki i jego służb.
Mamy potwierdzenie, że sytuacja wygląda następująco. W krajach takich jak Irak, przede wszystkim Irak, ale częściowo też Syria, po prostu służby białoruskie werbują osoby, potencjalnych imigrantów, oferując im transport do granicy unijnej. Ten transport odbywa się w ten sposób, że samolotami są przewożeni do Mińska. W Mińsku na lotnisku, oczywiście nie za darmo, żeby nie było wątpliwości, i do samolotów wsiadają nie za darmo, i do autobusów wsiadają ci imigranci potencjalni nie za darmo. Są tymi autobusami z lotniska odwożeni, odstawiani do granicy polsko-białoruskiej i tam jak gdyby pokazuje im się, gdzie jest w którym kierunku granica, gdzie mają podążać i tam podążają.
Wyraźnie widać też ich przewodników, bo mają po prostu białoruskie mundury Białoruskiej Straży Granicznej.
No to są po prostu, to jest po prostu sposób, sposób na destabilizację Unii Europejskiej, który wymyślił sobie Aleksandr Łukaszenka, żeby się zre, zrewanżować za to poparcie, które Polska przede wszystkim i Litwa, bo pamiętajmy, że to dotyka też kraje bałtyckie, udzielają poparcia opozycji białoruskiej. W ten sposób białoruski dyktator stara się zdestabilizować te kraje, ale destabilizować też Unię. I zwracam uwagę, że tak jak mówiliśmy, Unia Europejska zgadza się z tą polską diagnozą, bo ona jest po prostu potwierdzona dowodami twardymi, ale też zgadza się z polską reakcją na te działania Łukaszenki. Nie tylko polską, ale oczywiście krajów bałtyckich również, Litwy i Łotwy.
Eksperci mówią, że jeżeli tej grupie udałoby się wejść do Rzeczpospolitej, no to byłby to pewien precedens, który otworzyłby szeroki korytarz migrantów zmierzających do Unii Europejskiej przez Polskę.
Wtedy w wielu miejscach, myślę, że praktycznie na całej polskiej granicy mielibyśmy co parę metrów, dosłownie co parę metrów takie skupiska osób oczekujących dokładnie tego samego.
Pytanie, jak wtedy tą falę, tą falę zatrzymać? Podkreślam, nie mamy pewności, kto to jest, nie mamy pewności, jak się te osoby nazywają, jakiego są obywatelstwa, ale przede wszystkim po co przyjeżdżają, do, chcą przyjechać do Unii. Nie wiemy na przykład, ja nie mówię, że tak jest, ale być może są wśród nich na przykład osoby, które mają przeprowadzić zamachy terrorystyczne z racji działalności czy po związku z państwem islamskim. Nie mówię, że tak jest, ale być może. I pytanie, ci wszyscy, którzy na przykład mówią, że w tej, tą grupę, żeby wpuścić, jaką mają pewność, że wśród nich nie jest jakiś wysłannik państwa islamskiego, który tutaj przeprowadzi zamach terrorystyczny? I co, jak wówczas, gdybyśmy przepuścili tą osobę, to ci, którzy domagają się wpuszczenia tych osób, spojrzą w oczy rodzinom ofiar, które tutaj mogą być. Czy w tej sytuacji by były.
Politycy, politycy opozycji cały czas dążą do pewnego rodzaju konfrontacji, używając swoich immunitetów, używając legitymacji poselskich, chcą za wszelką cenę przejść na stronę białoruską, żeby, jak mówią, a pomóc tej grupie ludzi. Nasi funkcjonariusze, nasi żołnierze im na to nie pozwalają.
Ale z drugiej strony myślę, tak parafrazując, sytuacja jest kusząca, bo to jest sposób, żeby zobaczyli ci, którzy chcą przejść tą granicę. Czyli bo dlaczego mówimy przejść granicę? Bo przekroczenie tego kordonu, który został stworzony przez polskich żołnierzy, to jest przejście na białoruską stronę granicy. I pytanie, jak na to zareagują wtedy władze Białorusi. Mogą, podkreślam, mogą, ma, będą miały zgodnie ze swoim prawem krajowym prawo aresztować te osoby ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami.
Nie licząc się z tym, że mają immunitety i legitymacje poselskie na przykład.
One nie są obowiązujące na terenie Republiki Białorusi. Immunitet chroni posła czy senatora na terenie Rzeczypospolitej, na terenie Białorusi są zwykłymi osobami, które chcą przekroczyć nielegalnie granice. Powiem więcej. Paradoks jeszcze polega na tym, że wtedy Białoruś by miała pretensje i argumenty, że Polacy nie pilnują swojej granicy.
Polski M S Z zaoferował pomoc humanitarną dla tych migrantów, dla tej grupy migrantów, legalną, przewożoną z samochodami przez przejście graniczne. No i to wspaniały gest na pewno i bardzo, bardzo dobry również z punktu widzenia wizerunkowego. Ale z drugiej strony nie warto zwrócić uwagi na to, że Białoruś niespecjalnie o nich dba, o tych migrantów, których mają po swojej stronie.
Z jednej strony nie wiemy, czy o nich, na ile o nich dba, natomiast wiemy na pewno po pierwsze, że ich tam dostarczyła, ale też pamiętajmy o tym, co jest po drugiej stronie, bo po drugiej stronie tej grupy też stoi kordon, tak, który tym z kolei migrantom nie pozwala wrócić.
To bardzo charakterystyczne.
Tak, to pokazuje nastawienie władz Białorusi do problemu. Oni chcą się ich do nas pozbyć, podczas gdy, Białoru- gdy te osoby są na terenie, na terenie Białorusi. Pytanie, dlaczego na przykład te osoby, które tam są, nie są przez władze białoruskie legitymowane? Nie jest sprawdzana ich tożsamość.
Przecież jeżeli są nielegalnymi imigrantami, jak reżim twierdzi, nie ma nic wspólnego z ich podróżą, a zresztą sami imigranci mówią, że przedostają się przez zielone granice, to chyba w interesie władz państwa, na terenie którego się znajdują, jest to, żeby skorzystając z tej okazji dowiedzieć się, kto to jest. Sprawdzić na przykład ich dokumenty, potwierdzić w jakiś sposób ich tożsamość. Tymczasem władze białoruskie tego nie robią, co pokazuje, że doskonale zdają sobie sprawę, z kim mają do czynienia.
Jest jeszcze jeden element tej układanki, takie można odnieść wrażenie, bo chyba nie jest przypadkowe to, że Rosja teraz nagle wystąpiła z pomysłem przywrócenia małego ruchu granicznego na granicy między Polską a Rosją, czyli z obwodem kaliningradzkim.
No i wtedy dopiero mielibyśmy problem, bo pewnie tych imigrantów by tamtędy starano się przerzucić do Polski.
Czyli zgodzi się pan, panie ministrze, że to jest powiązane.
To jest wszystko ze sobą powiązane. Pamiętajmy o tym, że władze białoruskie ściśle współpracują z władzami rosyjskimi, służby tych krajów. To jest w zasadzie jedno, nie ma czegoś takiego tak de facto jak służby białoruskie. To są służby albo składające się z Rosjan, albo podporządkowane Rosjanom czy służbom rosyjskim. W związku z tym tutaj trzeba tylko i wyłącznie mówić o jedności działań.
Wiceminister spraw zagranicznych Piotr Wawrzyk, świętokrzyski poseł Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Radia Kielce. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.